Siema, siema. Poniedziałek, szósta rano. Młody nakarmiony. Ja zaczynam swoją rutynę, poranne kroki. Trzeba nabić trochę aktywności z rana. No właśnie, co do aktywności. W mojej opinii na masie ważniejsze jest utrzymywanie aktywności, kręcenie cardio niż na samej redukcji. Bo na samej redukcji kreujecie deficyt dietą i tak naprawdę cardio to tylko dodatek. A na masie cardio ma ogromne benefity. Przede wszystkim takie jak poprawia wasz apetyt, poprawia waszą wrażliwość insulinową, poprawia trawienie. Także jeżeli macie problem z przejedzeniem dużej ilości kalorii, czujecie się przepełnieni, to dodajcie sobie cardio do codziennej rutyny. No i jeszcze najważniejsze, dbacie w ten sposób o swój układ sercowo-naczyniowy, o wasze serducho. No a serce mamy jedno, tak? Trzeba o nie dbać. Także ja zachęcam do bycia aktywnym. Niekoniecznie musicie biegać, niekoniecznie musicie jeździć rowerem. Wyjdźcie sobie na dwór, na spacer, nawet na te dziesięć piętnaście minut, a zobaczycie różnicę i w samopoczuciu, i w trawieniu, we wszystkim. Dobra, moi drodzy, ja chowam telefon, bo nie dość, że pizga, to jeszcze pada ten cholerny śnieg. No już teraz to już może se zniknąć. Teraz to już chcę wiosnę, jak święta się skończyły, to już nie potrzebuję śniegu. No, dobra. Widzimy się przy śniadaniu, bo dzisiaj, tak jak wspominałem, dzień wolny od treningu, także same cardio. Życzę wam miłego dnia i do później. Dzień dobry bardzo, witam się z wami przy śniadaniu. Warzywa z keczupem, pierś z kurczaka, pod spodem tym razem ryż, jakoś mnie naszło. Do popicia, do popicia bolero, najprawdopodobniej smak mango albo pomarańcz i kola w shakerze. Smacznego, widzimy się przy kolejnym posiłku. Pozdrawiam. Czołem. Z racji, że rano nabiłem tylko dziesięć tysięcy kroków, zostało mi pięć do nabicia. Nabijamy je w domu, w obecności tutaj tego mościa. Dobra, do później. Mamy drugi posiłek, moi drodzy. Warzywka, pod spodem makaron i pierś z kurczaka. Do tego pięć gram oleju lnianego i na popite kola. Smacznego, moi drodzy. Widzimy się przy kolejnym posiłku. Hejo! Mamy kolejny posiłek. Tym razem ochota na słodkie, więc wpada omlet z pięciu białek jaj, pięćdziesiąt gramów mąki, dwa żółtka, banan i na wierzchu polewa ze skyra z aromatem waniliowym. Do tego wleci kawusia i widzimy się przy kolejnym posiłku. Trzymajcie się. No i moi drodzy, dotarliśmy do kolacji. Owsianka z owocami, płatki śniadaniowe <clears throat> i masło orzechowe.
Wieczorna suplementacja. Mamy tutaj magnez, N A C, ashwagandę i melatoninę. A, i jeszcze cynk. Tak wygląda moja suplementacja wieczorna. Biorę się za jedzenie, a my widzimy się jutro na treningu push. Do jutra, moi drodzy, trzymajcie się, dobrej nocy. Siema, siema, dzień dobry, cześć i czołem. Szósta rano, ja w drodze na siłownię. Humor dopisuje, człowiek wyspany. Z wybudzeniami w nocy, co prawda, ale jest ok. Także w planach dzisiaj mocny push. Chyba póki co mam tyle do powiedzenia, także co? Żegnam się z wami, życzę wam miłego dnia, a my widzimy się na treningu na mocnym pushu. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Siemanko, witam się z wami po treningu. Jestem bardzo zadowolony, bo trening mega udany. Progres zanotowany w każdym ćwiczeniu, czy to jeśli chodzi o powtórzenia, czy jeśli chodzi o dołożenie ciężaru. Dawno takiej pompy nie miałem jak dzisiaj. Weszło naprawdę idealnie. Oby więcej takich treningów. Teraz zmierzam do domu na swoje śniadanie. Także widzimy się później przy posiłku. Miłego dnia. Dobra, moi drodzy, mamy śniadanko. Klasycznie, bez żadnych wymyślań, bez kombinacji. sto gramów makaronu, warzywa i dwieście gramów piersi z kurczaka. Do tego poranna suplementacja. Mamy tutaj magnez, B-kompleks, N A C i witamina D trzy. Na popite bolero, tym razem smak jabłkowy. Smacznego, widzimy się przy następnym posiłku. Miłego dnia. No i jesteśmy przy drugim posiłku. Znowu klasycznie, tylko tym razem jest sto gram kaszy jaglanej, warzywa, troszkę sosu, dwieście gramów piersi z kurczaka i na popite herbatka z cytrynką. Biorę się za jedzenie i widzimy się przy następnym posiłku. Siemanko. I mamy trzeci posiłek, składający się z dwóch wrapów. W środku jest yy, sto pięćdziesiąt gramów polędwicy sopockiej, odrobina keczupu, trochę warzyw i trzydzieści gramów sera żółtego. Na popite kola i tak się prezentuje trzeci posiłek. Ostatnia faza na wrapy, także często wpadają. Jutro może coś wleci innego, zobaczymy. Biorę się za jedzenie i widzimy się przy kolacji. Pozdrawiam. Dotarliśmy do kolacji. Klasyczna owsianka. Ładujemy przed jutrzejszymi nogami. Ja zajadam, życzę Wam dobrej nocy, a my widzimy się jutro. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!